Hejka, tu LEGOmanka, a dzisiaj sprawdzamy, co kryje przed nami okienko z numerem siedemnaście. Jak pamiętacie, wczoraj mieliśmy bałwanka, więc liczę, że dzisiaj spotkamy coś równie interesującego, a będzie to mały quinjet się tutaj przed nami narodził, jak widzicie. Jeśli chodzi o samą konstrukcję, no to myślę, że jest no całkiem, całkiem, tak to powiedzmy. Jest ona lepsza od Helicarriera, ponieważ no widać, że to jest... No znaczy w Helicarrierze, bądźmy szczerzy, też było widać, że to był helicarier, wiadomo było, o co chodzi, ale nie wiem, mały quinjet mi tu jakoś bardziej podpasował. Ale co muszę przyznać, nie podoba mi się tutaj ta wielka dziura pomiędzy tymi dwoma skrzydłami. Mogli to jakoś dopracować. No ale co wy myślicie o tym Quinjecie? Piszcie w komentarzach, a ja się z wami na razie żegnam. Trzymajcie się i bajo. Sium!